Cześć, witam Was, Łukasz tutaj z firmy Malusaka w Japonii i dzisiaj chciałbym zaprezentować ten oto zakup dla mojego wspólnika Łukasza Szymanka z firmy DM Imports. Jest to Nissan Silvia S15 Spec S, zdrowa buda. Powiem tak. Silnik SR20 naturalnie aspirowany ciśnieniem powietrza, tak? Buda no, jest zdrowa, ma 160 prawie tysięcy kilometrów przejechane, także wykorzystywana była dość mocno na ulicach. Tutaj Klarlak schodzi, tutaj jest delikatny odprysk, ale takie ważne elementy, jest to Nissan, znajdują się tutaj w tym miejscu. Także jak widzicie, ładna. Z tyłu pod spodem też całkiem niezła. Z prawej strony progi całe, rama cała, dziur w podłodze nie ma. Także w miarę fajny egzemplarz. Jeszcze jeden taki element, który też jest bardzo istotny, jeżeli chodzi o tego typu pojazdy, mianowicie kielichy i komora silnikowa po prostu lubią rdzewieć. Tutaj ta wygląda w miarę zdrowo. Auto bardzo fajne. Za 2 miesiące, jak ten samochód już dopłynie do Polski, z tego co mi wiadomo, zamiast tego będzie jeden JZ wsadzony do tego samochodu. Skrzynia biegów zostanie, akurat ten egzemplarz jest pod tym względem dobrze zrobiony, bo ma manualną skrzynię biegów i myślę, że zostanie jakieś kolorki, żeby bokiem polatać. Jest to samochód przeznaczony do driftu, który... O, deszcz padał, trochę wody się zebrało, standard w Nissanach. Teraz będę musiał to ususzyć. A zobaczcie, jeszcze opona zapasowa. <laughs> Nowa, nieużywana. Znaczy nowa, no. Swoje lata pewnie ma, ale ktoś o nią dba. Uszczelki wokół okien tutaj są akurat w dobrym stanie. Wszystko wygląda na w miarę uczciwe, jeżeli chodzi o ten egzemplarz akurat. Często się zdarza, że tego typu auta po prostu były już used and abused na różnego rodzaju eventach, torach wyścigowych itd., itd. Także Mogą mieć wiele wad. Co jest też ciekawostką, kierownica, no ale to tak i tak pewnie jakiegoś momo dostanie, także tutaj nie mam zastrzeżeń. Chodzi o budę, buda jest zdrowa i to jest najważniejsze. Tego typu samochody można już na aukcjach kupić za jakieś 50-60 tysięcy jenów, co wcale nie znaczy, że to jest dobra cena, bo blacharz będzie miał sporo roboty, to wam mogę od razu powiedzieć. Przeważnie już mają jakieś dziury pod spodem, są z automatyczną skrzynią biegów, są powypadkowe, po prostu samochody na części. Lampy z niego wyciągnąć, deskę rozdzielczą, dość chodliwe są te elementy. Już można dostać za 50-60 tysięcy, może 70, coś takiego, jeżeli ktoś ma dużo części. Ja preferuję, jeżeli to ma jeździć i być sprawne i nie wysyłane kontenerem, to sugeruję taki budżet no, z 280 tysięcy jenów za SR20 NA i automat w górę. My wiadomo, skrzynia biegów jak się zmieni, jak będzie sprzęgło dorzucone, cena idzie trochę w górę i tak dalej, i tak dalej. Tutaj ten egzemplarz był stosunkowo tani, troszeczkę ponad 300 tysięcy jenów, ze względu na to, że no jest naturalnie aspirowany, nie ma turbiny, ale silnik robi dziwny dźwięk. Jak go odpaliłem pierwszy raz na aukcji w czwartek, to było klekotanie, działał jak diesel. Nie jest to panewka, bo nie stuka, ale wydaje dziwny, dziwny dźwięk z siebie, więc było to trochę zniechęcające, ale znając realia europejskie i problematykę tych silników, wiem, że to można naprawić za około 1500 do 2000 zł, no ale z drugiej strony ten silnik musi tylko wytrzymać do tego, żeby samochód zjechał o własnych siłach ze statku, a później tak i tak lawetą do Bielska pojedzie, a następnie zostanie wymieniony silnik. 160 koni to jest no, niby dużo, ale nie dużo, jeżeli chodzi o sytuację, o to, do czego ten samochód ma być wykorzystywany. O to się za bardzo też nie martwię. Olej jest niezatarte, stuka tylko, pierdoła, że tak powiem. Przebieg. O, 167 500 km. Też trochę swojego ma. Gadatek. Ocena 3 na karcie, ale nie ma rdzy, co jest bardzo ciekawe. Dlatego też się pokusiliśmy. Tutaj skrytka jest ok. Ten element spadł, ale to jest do przymocowania. O, i już naprawiłem, już działa idealnie. Nawet żarówka. Fajne auto, fajna zabawka. Myślę, że jak już zacznie jeździć... O, słyszycie? Nie ma tego dźwięku, który był wcześniej, tylko wystarczyło przegazować trochę. Ale co za tym idzie, przy pierwszym uruchomieniu jest ten dźwięk, później jak się trochę przegazuje, leciutko się zagrzeje samochód, silnik, no to już tego nie ma, więc no Dobre wiadomości, może komuś się SR20 przyda. Zawsze można też uturbić ten silnik, tutaj problemów też nie ma, są specjalne upgrade kits, które pozwalają na dodanie dobrej zabawy. Jeżeli macie jakieś pytania, chcielibyście się czegoś więcej dowiedzieć na temat zabawy samochodami tutaj w Japonii, no to śmiało komentujcie pod spodem. Bardzo lubię czytać wasze komentarze, bardzo, bardzo chętnie też odpowiadam na nie, jeżeli mam taką okazję, także nie miejcie tutaj żadnych problemów. Jeżeli jesteście zainteresowani kupnem jakiegoś samochodu, sprowadzeniem jakiegoś samochodu, to śmiało kontaktujcie się z Łukaszem albo z Robertem. Tutaj odpowiednio DM Imports albo Stradale Classics. Współpraca w ten sposób gwarantuje Wam przepływ pieniędzy. Nie musicie się martwić o to, że coś się stanie. Jesteście chronieni prawem polskim, współpracujecie z firmami z Polski. Tutaj po mojej stronie zadbam o odpowiednią jakość pojazdu, który Wy będziecie chcieli. Czy to będzie gruz, czy jakieś fajne Porsche albo coś innego. Pozdrawiam serdecznie i do usłyszenia.